Podobno czuje głód skoków, mówił Heinz Putin. Dobre wyjście z progu, ładny lot, bardzo daleki skok, piękny! Piękny skok Adama trzydzieści jeden i pół w kwalifikacjach, sto dwadzieścia cztery.
sto trzydzieści.
Bardzo dynamiczne, wysokie wyjście Małysza. Prędkość podana do Morgensterna. Trochę krótszy chyba skok niż Morgenstern.
Małysz. Małysz jest w tym sezonie w bardzo dobrej formie. Miejmy nadzieję, że przełoży się to również na wyniki jego w zimie. No i popatrzmy, jak lata Adam Małysz nad Igielitem w Zakopanem. Najdalej.
Piękny skok! Bardzo dobra jak na Adama Małysza prędkość na progu. W poprzednich sezonach często skoczek z Wisły miał tu problemy. Tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek cztery dziesiątych kilometra na godzinę. I bardzo długi skok Adama Małysza. sto trzydzieści cztery metry.
Świetny skok.
W Predazzo w Dolinie Val di Fiemme, na której Małysz świętował w ubiegłym roku podwójne Mistrzostwo Świata, znowu zrobiło się biało-czerwono. Polak w obu seriach skakał najdalej, ostatecznie odbierając przeciwnikom nadzieję na końcowy triumf Grand Prix. Najgroźniejsi rywale Höllwarth i Morgenstern zajęli miejsca poza pierwszą dziesiątką. Obok Małysza na podium.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, wtedy jeszcze jako bardzo młodego chłopca zabrał go czeski trener kadry ówczesnej. I bardzo ładny teraz skok Adama Małysza.
No bez wątpienia Małysz zatem, proszę Państwa, na rozbiegu. Cztery zwycięstwa w tym sezonie. Czy będzie piąte? Na pewno są szanse na to. Dalek, bardzo ładny lot. Nie najdłuższy, ale bardzo ładny skok Adama Małysza w granicach stu trzydziestu.
Bardzo ładny skok. Też gdzieś w granicach stu trzydziestu metrów uzyskał Adam Małysz na letniego Grand Prix z dwa tysiące pierwszego roku i także w obecnym sezonie. Trzymajmy kciuki za Adama Małysza. Bardzo ładny skok. Punktacji cyklu, bo wyprzedził dzisiaj swoich bezpośrednich rywali. A co zrobi Adam Małysz? Dobra prędkość na progu Adama Małysza. Rzadko udaje mu się uzyskiwać tak dobre prędkości. Trochę chyba zabrakło jednak odległości. Gdzieś tam w